I znowu witamy w programie Anatomiczna budowa czterosłowego dolnozaworowego silnika traktorka kosiarki. To są takie właśnie przyrządy i mechanizmy, wałek rozrządu, jak widać, taki popychacze zaworów. Regulator odśrodkowy, jego dźwigienka napędzana tym pięknym mechanizmem, który ma smarować, rozrzucać olej napędzany wałkiem rozrządu. Tutaj jest regulator odśrodkowy. Siła odśrodkowa, jak widać, zmienia pozycję. Większe obroty, ciężarki się odsuwają. Dźwigienkę popychają i zmniejszają, jak widać tam, dawkę paliwa. Tak to wygląda po zmontowaniu. Tu są znaki, kropki prawidłowego ustawienia rozrządu. No i tak wygląda ten mechanizm regulacji. Siła środkowa rozchyla ciężarki, gdy silnik osiąga za większe, za wielkie, za duże obroty. To jest przeciwwaga oczywiście. To jest taka przeciwwaga kompensująca ruch tłoka korbowodu, zmniejszająca drgania. Na mimośrodowym mechanizmie na wale sprzężona, synchronizowana z wykorbieniem wału. I to tak wygląda wszystko. No. Stary Briggs będzie jeszcze żył. Głowica nowsza. Stara miała zerwany gwint.